Może z tej strony gdzieś. Nie wiem, tam są jeszcze jakieś jeszcze dziwniejsze rzeczy. Dobra, ja wracam ogólnie do chłopaków.
A ty nie mieszaj, gnoju!
I dostałem SMS-a od jakiegoś nieznanego numeru.
Aha.
I stary, jest filmik. Obczaj.
Co?
Chodzisz, grzecznie!
Jakiś ziomek się śmieje do kamery, co?
No i to mam jednego z nich,
Ej, oni mają Wiktora!
Ej, to jest też ten komisarz!
popatrzcie sobie dokładnie. I grzecznie ma być.
Co? Chwila, czy mieliśmy rację?
Stary, poznajesz to miejsce?
No, nie wiem, czekaj, ogólnie to radiowóz został przejęty.
Czekaj, może cofnę.
Co się stało z tym policjantem, który go prowadził?
No właśnie.
Bardzo dziwne to jest. A
Czekaj, cofnę trochę. Patrz, tu coś widać.
bunkry widać, faktycznie.
Znasz to miejsce?
I... No, mordo, ja znam praktycznie każde miejsce, jakie w ogóle istnieje, bo wszędzie już nagrywaliśmy. Tam co prawda byliśmy tylko raz, ale bardzo mi zapadło w pamięć, dlatego że tam był Freddy Fazbear chyba? Ej, a czekaj, czy tam kogoś nie ma? Zobacz, jacyś ludzie chodzą po lesie. Jakaś plamka, czekaj. Tak, to jest to miejsce.
Czyli wiesz, gdzie to jest?
Wiem, gdzie to jest, no.
Ej, no to lecimy, lecimy. Czekaj, Ernest, potrzebujemy jakichś rzeczy.
Co? O, dobra, bronie, patrz! To! Trzecia ręka!
O!
Wow!
Bombki na przykład na choinkę?
Może nie bombki, tylko bombę.
O, dobra, stary. Bomba dymna!
<laughs>
Tak. I co, stary, daleko mamy do Wiktora?
Wiesz co, 23 minuty nam pokazuje teraz, więc no ogólnie niedaleko, tylko że trochę zwiększyć czas, dlatego że jeszcze musimy zahaczyć o maka, jakieś pączki kupić.
O, w sumie dobry pomysł.
No, bo teraz to my jesteśmy policjantami, wychodzi na to.
Ej, to prawda. Teraz jesteśmy śledczymi.
Mhm.
Czyli potrzebujemy kawę i donaty.
Tak.
A Wiktor chyba da radę sobie, co? Nie zrobił mu już różnicy.
Poradzi sobie. Ogólnie nasze śledztwo się jeszcze bardziej przedłuża, dlatego że dostaliśmy pączki teraz, ale nie dostaliśmy kawy i musimy czekać na kawę. Więc Wiktor jeszcze 10 minut dłużej musi na nas poczekać. Cheers, widzowie. Lokalizacja pokazywała, że to jest to miejsce, ale tutaj nie ma żadnego radiowozu, są jakieś inne fury. Ej, może to są fury tych złoczyńców. Pierwsze co zrobimy, to powinniśmy pójść na jakieś bunkry, nie? W sensie, bo na tym filmiku były bunkry, więc znajdźmy je.
Tak.
Ja mniej więcej pamiętam, w którą to jest stronę. Wiktor!
Wiktor, gdzie jesteś? Co to jest w ogóle za miejsce?
Nie wiem, dosyć dziwny jest ten las, co nie?
Mega dziwnie.
Patrz, jeszcze takie straszne drzewo z horroru tutaj.
Nie, mega dziwnie. Dobra, i ty już byłeś tu wcześniej, mówisz, tak?
No raz i to było bardzo dawno temu, jak Zipka porwał Hagi Wagi w lesie.
Hagi Wagi?
Tam.
To jest on. Co on robi? On się Dobra, gościu!
Co? On na nas czeka? Ej!
Mam nadzieję, że Wiktorowi nic nie jest. Może siedzi sobie właśnie je pączki w radiowozie.
Może to jest wkręta albo jakiś test na nas po prostu, nie?
Właśnie, może Wiktor się z nami... Może on się na nas odgrywa, stary, że wysiedliśmy sobie z tego radiowozu i go zostawiliśmy.
Ale to on nas zostawił. Nas wywalił tamten ziomek, a Wiktor powiedział mu, że przecież wynajął radiowóz, więc chce nim jechać.
Ej, w sumie tak.
O!
Ej, słyszałeś?
Ej, słyszałeś?
Słyszałem radiowóz.
Stamtąd gdzieś jechał. Ej, walić te bunkry!
Może to jest zmyłka!
Słyszysz?
O kurde!
Tylko my się nie dajmy teraz złapać.
Właśnie. Może powinniśmy...
Ej, jedzie, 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 jedzie!
O kurde, dobra, chowam się, chowam się.
Stary. Blisko.
To światła z daleka.
Ciekawe, czy tam jest Wiktor, co nie? O.
Tak, to jest ten wóz. To jest ten wóz.
Czemu on wydaje sygnały?
Kurde.
To nie jest legalne chyba od tak. Nie mam pojęcia, czy Wiktor był w środku.
Widziałeś, kto prowadził?
Nie wiem, ale wiem, że musimy na pewno śledzić ten radio.
Dobra. Chyba daleko nie ucieknie, co?
Ej, on gdzieś tam pojechał, stary. Musimy jechać w tamtą stronę.
Dobra. Ej, są przed nami.
Tak, ale patrz, jak zapierniczają, co jest? To jest na pewno ponad limitem jazdy. Dobra, ale i tak muszę się trzymać w miarę daleko, żeby nas nie zauważyli, nie? Bo takich fur jeździ dużo, ale jeżeli zobaczy nas, to może nas rozpoznać, więc trzymajmy się tak kilkaset metrów za nim cały czas.
Kurde, gdzie oni jadą?
Nie mam pojęcia, ale chyba będą wjeżdżać na autostradę ogólnie, więc coś czuję, że wywożą go daleko, do innego miasta.
Rzeczywiście wjeżdżają na autostradę. Dobra, dobra.
Ej, zobacz. Nie wiem, czy to jest dobre, że tak się aż zbliżyłem do niego.
Dobra, możemy się trochę odsunąć.
Jesteśmy bardzo... Dobra, wiesz co?
Wyprzedzasz?
Udajemy, że go wyprzedzamy, tylko, wiesz, nie pokazujemy twarzy, nie?
Dobra. Dobra.
To był on.
Tak? To był ten ziom?
To był on, no.
Widziałeś Wiktora w środku?
Nie wiedziałem.
Ej, dobra, gdzieś nas doprowadzili.
Tak, ale...
Ej, co to jest?
Teraz to na pewno się pokapują, że my tu jesteśmy. Gdzie my ukrywamy furę? Czekaj. Dobra, zatrzymajmy się tam bliżej, ale jeżeli oni nas... Dobra, wiem, co zrobię, pa. Nie jesteśmy na śledztwie, tylko jedziemy na grzyby, o! O! Prawie rozbiłem Wiktorowi furę. Nie kapnęli się? Ej, czy tam w ogóle ktoś jest?
Musimy podejść, co?
Chyba nikogo nie ma w tej furze, stary.
Co jest grane? Ej, gdzie ja jestem? Znowu...
Dawaj! Idziesz!
Ale co jest?
Idziesz, powiedziałem. Grzecznie.
Gdzie idziemy? Co to jest za miejsce?
A tutaj zobaczysz, co tu będzie. Tu się z chłopakami spotykamy. Zaraz przyjadą. Będzie wesoło, bądź pewny.
Ale...
Nie na...
On ma Wiktora!
Idziesz, powiedziałem!
Ała, no! Dobrze, już idę, już idę. Dobra.
Grzecznie wchodzisz, rozumiesz?
Tędy mamy wejść?
Tak, i grzecznie.
Dobrze, już przepraszam, już wchodzę.
Stary.
Ta chata jest cała spalona. Chodź do samochodu, wejdziemy tam psem robotem. Nie będziemy sami wbijać do jakichś zakapiorów.
Dobra.
A, to tędy idziemy tu?
Nie, na dół idziemy!
Do piwnicy! Ała!
Tak, na dół!
Dobrze, już idę!
Idź!
Tu się nie da oddychać, co to jest za miejsce?
Idzie, zobaczysz, tacy jak ty tutaj kończą.
Ale to są jakieś lochy!
Tak, dokładnie, to są lochy. Nie bój się, nie bój. Nie tacy kozacy jak ty byli. Zobacz, tutaj jest takie fajne palenisko. Zgadnij, co tutaj gotowaliśmy, no.
To jest pana?
To jest moje, tak, dla takich niegrzecznych chłopców jak ty. Specjalnie przeznaczone. Idziemy jeszcze dalej. O, tu mamy świetne miejsce. Tu idealnie byś pasował.
Co to jest za miejsce? Ja? Chwilę, ale czemu ta podłoga się pod nami rusza?
Zgadnij, kto tam już leży. Idziemy dalej.
Co myślisz, że psa robota nie zobaczą, co?
Nie no, zobaczył go, ale pies robot jest z metalu, więc jest odporny na uderzenie, a my nie aż tak.
No nie.
Ej, ogólnie, czemu Wiktor ma w swoim samochodzie mojego psa robota? Ja go szukam od tygodnia.
Ej, co?
Słyszałeś krzyki?
Tak.
Kurna, dobra.
Dobra, musimy się pośpieszyć, co? Ale dobrze, wiemy, że Wiktor żyje i wszystko jest to z nim okej. Nawet ma siłę się kłócić, więc...
Dobra, tutaj stoisz.
Ale tu śmierdzi, są kości?
Tu są kości i masz być cicho, bo muszę zadzwonić, jasne?
Dobra, obiecuję. Ała, mam związaną rękę.
Nie, tak, dokładnie tak. Nie interesuje mnie, co to obiecujesz.
No.
Interesuje, że ma być spokój. Spokój, wracaj się.
Dobra, już, dobrze, już cicho jestem.
No i dobrze.
Dobra, co stary? Wbijesz nim tam?
Wbiję nim tam, no, ale podejdźmy na skraj budynku, stary, bo może trzeba będzie szybko się wbijać do środka.
A co jeśli ktoś tam jeszcze jest w furze? I zobacz może psem.
No, musimy zobaczyć od razu. Stary, pies nie sięga tak wysoko kamerą.
Nie?
Musimy sami podejść.
Kurde. Nie ma nikogo.
Nikogo nie ma.
Ile sprzętu w ogóle?
Ty, mordo, może ukradnijmy tą furę. Co ty na to? Wbijać się?
Myślisz? A są kluczyki? Zobacz.
Nie ma!
A.
Zabrali kluczyki, kurde! Aby było tak pięknie, już byśmy odjeżdżali tą furą w tym momencie.
Kurde.
Dobra, czyli plan B. Właściwie to plan A.
Kurde.
Wbijamy się psem robotem do nawiedzonej piwnicy.
Dobra.
Dawaj! O, siadaj tu!
No już.
Siadaj, mówię! A teraz grzecznie tu siedzisz, a ja idę po kolegów.
Tak.
Zrozumiałeś?
Tak, zrozumiałem.
Na pewno!
Tak, zrozumiałem!
Ani się tylko rusz.
Dobra, poszedł. Co to jest w ogóle za miejsce, nie? Upadła mi kamera, zacząłem ją odłożyć i związał mi ręce, ale czekajcie. Nie, nie dam rady się rozwiązać. Mam nadzieję, że Ernest po mojej lokalizacji mnie znajdzie, nie? Powoli tracę siły i jeszcze jestem tak głodny i mi się chce pić.
Ha! Co tam znowu?
Już nic nie mówię!
To jak to wygląda?
Pies robot jest już w piwnicy i jest ustawiony. Pójdźmy nim, ale tu jest ciemno ogólnie.
Kurde, jakie tunele.
No nie, wygląda to jak loch. Dobra, przejdźmy tędy. Kurde, no on nie nagrywa dźwięku, więc nie wiadomo, o co chodzi.
A obróć się nim troszkę.
Okej, okej. No nic nie ma nigdzie. Ej, czekaj, czekaj. Patrz.
Tam.
Ej, jakiś typ, widać. Co? Kopnął go i nie padł.
Wyłączył się.
Kurde.
Kurde, teraz jeszcze psa robota straciliśmy.
Czemu wszyscy kopią mojego psa robota?
Patrz to.
Dobra, słuchaj, wbijamy się tam, musimy sami to zbadać. Tylko nie możemy się dać złapać jak pies robot.
Czyli musimy uratować teraz i Wiktora, i psa robota do tego.
Tak, to prawda.
Dobrze, stary, że mam bombę dymną, stary, ze sobą. Że nam się przydać.
Dobrze, stary, dobrze, no. Wbijamy się tam.
Dobra.
Mam tutaj jednego, tak, cwaniaczek mi się schował. Kurde, ja mi się schował. No tak. Dobra, chłopaki, przyjeżdżajcie, żeby sobie z nim pogadamy razem. Już nie będę wam tej krajty zabierał, tak? Pogadamy, chłopaki. No, tu jeszcze tutaj mi jakiegoś kurde psa, szczura, nie wiem, co to było. Puścili, rozumiesz, tutaj.
Niech on sobie pójdzie.
Został smeka i cały temat, to wszystko. A gdzie jest? No tam na końcu po prawej. Wiesz, ostatni.
Na końcu słyszałeś?
Na końcu po prawej.
Tam to trzymam cały czas.
Na końcu po prawej.
No, dobra, czekam na...
Tylko którym końcu?
Dobrze, dlatego okup wezmę, a co mi tam? Od chłopaków kasę wyciągnę. Ej, będzie życie wesołe.
Słyszałeś? Szybko weźmie okup i hajs od nas wyciągnie. Nie ma mowy, idziemy po Wiktora. Dawaj.
On mówił po prawej.
Po prawej stronie. Ej, co jest po prawej stronie?
Czy uważaj.
Ej, co jest?
Wiktor!
Jesteście! Stary, Rozłóż mi ręce, rozłóż mi ręce.
Wiktor!
Jak on cię związał?
Stary!
O! Ta taśma.
Stary, spadamy stąd!
Ale mam taśmę na plecach.
Mordo, on tutaj jest cały czas ogólnie.
O chłopaki, co się wydarzyło? My się widzieliśmy ostatni raz u nas w domu.
Nie wiem, ale... Wiktor, z tego pokoju.
Nie może, czekaj, kamera mi upadła. Czekaj, Ernest, ale ja nie wiem... Jak wy tu dotarliście?
No, jak to? Śledziliśmy radiowóz.
Z lasu?
No bo widzieliśmy, że jesteś przy bunkrach, pojechaliśmy. Zanim dotarliśmy do bunkrów, to w ogóle zaczęliśmy słyszeć, że na sygnale zaczął jechać. Więc szybko wsiedliśmy do twojej fury, śledziliśmy go, stary. I ogólnie, ej, on tutaj kopnął psa robota i nie ma tutaj już psa robota.
Jeszcze psa robota zaangażowaliście w całą akcję?
Ej, kurna, chłopaki, on gdzieś tu jest.
Tak.
Dobra, to chodźcie. Ej.
Ogólnie on chce okup za ciebie. Porwał cię dla okupu, bo gadał przez telefon.
Nie wiem, co się stało z policjantem ogólnie. Nie ma go.
Nie ma policjanta?
Nie ma policjanta.
Czyli policjant chciał złapać tego ziomka, został, jakby to powiedzieć,
No zniknął, zniknął.
Zniwelowany?
Chłopaki, wszedł do lasu.
unieszkodliwiony, a następnie ty zostałeś porwany dla okupu.
Tak.
Kurde.
Tak jakby cała akcja była ustawiona od samego początku, tylko no nie ma policjanta.
Może była.
Ogólnie nie, ja nie wiem, co są za lochy, ale w takim miejscu jeszcze nie byłem.
Jakiś symbol, stary.
Ej, myślicie, że są tu też inne osoby porwane dla okupu, tak jak ja?
Ej, myślisz?
Nie wiem, jeżeli są, to powinny być tu. Zobaczcie na to.
Co jest?
Tutaj były dawniej drzwi.
Ej, ewidentnie tu była jakaś cela.
Tak, no. I to bardzo mała. Tutaj kolejna, taka sama.
Co jest?
Tutaj były lochy.
Chłopak, on pokazywał w tym miejscu, że tutaj coś palił, nie?
Ej, to jest jakaś patologia.
On mnie ogólnie wziął i przeszedł ze mną całe te korytarze, pokazał, że tutaj będzie mnie trzymał i mówił, że inni są pod ziemią. Patrz, to się całe stary rusza, nie?
Ej, ja tutaj raz byłem, Wiktor, ogólnie.
Ty tu byłeś?
I też byłem tu zamknięty, bo tutaj obok, tu jest nawiedzony las.
Tu?
Ale gdzie my w ogóle jesteśmy?
Poza Warszawą, ogólnie w środku lasu, obok jest tajna baza wojskowa.
Stary, my jechaliśmy mega długo za tobą.
Ej, patrzcie, ostatnio jak tutaj byłem, to tutaj ktoś trzymał jakieś ukryte rzeczy, nie?
Masz tam coś?
Dobra, tylko jakieś papiery, stary, ale nie
Cii.
No, malutki. Ogarnął się mi tu.
Tu jest kryjówka.
Gdzie jesteś?
Szybko.
Znalazł.
Gdzie jesteś?
Stary, teraz...
Ernest. Ernest, co ty robisz?
No teraz młodziutki se pogadamy, jak cię złapię. Bądź pewny tego. Gdzie jesteś? Pokaż się. Tu cię nie ma. Dobra, szukam dalej, mam czas.
Musimy spadać.
Dorwę cię na pewno.
Chodźcie za nim. Dawajcie, teraz jest idealny moment, żeby wyjść.
Ja znam tajne przejście.
Znasz tajne przejście.
Chodź tutaj.
Ostrożnie, ostrożnie. Co to w ogóle jest za miejsce? Tu jest łóżko?
Co tu się dzieje?
Wow, daj kamerę.
Dawaj, stary. O!
Dobra, wyszliśmy. Jak ładnie.
No.
Jesteśmy w środku jakiegoś totalnego lasu.
Co teraz?
Siedziałeś tyle w ciemnościach.
Ogólnie mamy radiowóz i możemy odjechać radiowozem.
Radiowozem?
Nikogo nie ma w środku.
Kradniemy tą furę?
Ej, nie było kluczyków w środku.
Ale może zostawił w skrytce.
Ej, chyba że.
Ej, albo ma kluczyki przy sobie i musimy je zabrać.
O kurna, to jest
O.
Czy wzięliście cokolwiek, co może się przydać na moją misję ratunkową?
najprawdopodobniejsze, stary.
Stary.
Cokolwiek. Przygotowaliście się jakkolwiek.
Bombę.
Siu!
Flara dymna?
To jest dziurawe?
Myślicie, że to jest dobry pomysł? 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 Wchodzę sam z flarą. Wow! Prawie spadłem.
Gdzie jesteś? Wychodź! Mówię, wychodź po dobroci! Postracę się było. Czekaj, znajdę się na pewno.
Wszedł do pomieszczenia z prawej. Dobra. Teraz moja akcja. Patrzcie. A masz!
Co to jest? Nie, kurde, co to jest?
Udało się. O! Dobra. To powinno zadziałać. Wracam do chłopaków teraz szybko. Ej, chłopaki!
Co się dzieje, Wiktor?
Rzuciłem tamtą flarę. Jest pełno dymu. Ej, zaraz będzie wychodził. Chodźcie tam.
Myślisz?
No stary, on już tak kasłał.
I jak śmierdzi! Co jest? Dobra.
Jeszcze jest z tym! Nie mogę.
Ej. To zadziałało.
Chłopaki, ja nie wiem, czy my zrobiliśmy to w legalny sposób.
Ale to był głaz łzawiący. To nie jest nic nielegalnego.
To co teraz? Czy on zemdlał?
Padł. Trzymaj.
Co?
Trzymaj.
O nie! Ziomek zemdlał.
Chłopaki, bierzemy kluczyki i wsiadamy do radiowozu.
Dobra, zabieraj. Tak, dawaj.
Od razu. To sobie pożyczam. Dawajcie, ładujcie się, ładujcie się. Czekaj, już otwieram. Otwarte.
Stary, ale co, my go tak zostawimy?
Stary, nieistotne. Chłopaki, także wracamy do domu w radiowozie.
A co z tym ziomkiem? Dzwonimy po karetkę jakąś?
Stary, tak będziemy bezpieczni najwyżej.
Ogólnie.
Albo po policję?
Ej, patrz, co to jest? Co jest?
O!
Wow!
Ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Już,
To jest ten policjant.
Co jest?
ręce do góry. Czemu on do mnie...
Koniec tej zabawy! Wysiadać z samochodu! Dobrze, że mam lokalizator!
Już wysiadamy, tak? Dobrze, panie władzo, już wysiadamy. Jak nas pan znalazł?
Mam w samochodzie lokalizator. Co wy tu robicie?
Ogólnie tak, człowiek, który pana porwał, jest tam, leży nieprzytomny. Zostaliśmy my porwani i nie chcemy mieć z tym nic wspólnego, to wzięliśmy, no bo nie było pana, nie?
Ej, on chyba zaczyna uciekać ogólnie, chłopaki.
Już niech pan go goni.
Patrzcie, wstać.
Nie ma was!
Idzie. Chłopaki, zmywamy się
Co tu się odwala?
Spadamy, spadamy?
stąd.
Ej, zostawiamy ten radiowóz jak najdalej. Dawaj do Toyoty. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. My w tej chwili uciekamy. Powalona akcja. Do następnego.